Widzowie, właśnie w sklepiku zobaczyłem sto star dropów. Więc zacząłem otwierać, otworzyłem chyba dwa albo trzy, a resztę chcę otworzyć na odcinku, więc lecimy. Rzadki. Bardzo rzadki. Epicki. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki. Punkty mocy. pięćdziesiąt punktów mocy. pięćdziesiąt tam. Mityczny. Jo! Jaki słodziak. Skórka. Rzadki. pięćdziesiąt kas. pięćdziesiąt pieniążków. Epicki. Mityczny znaczy się. Legendarny! Dobrze, widzowie. Wy w tym momencie zostawiacie suba i łapkę, a ja otwieram legendarny star drop. trzy, dwa, jeden. A, myślałem, że nowa postać. <gasps> Znowu. A. Kolejna skórka do niej. Dwie skórki z samej postaci. Ale to dobrze. Emotka. Epicki. Co będzie z epickiego? O, przebranie do man. Bardzo rzadki. Rzadki. Widzowie, wy nie łapkujecie, nie dajecie łapeczek w górę, więc słabe na razie idą. Musicie łapkować w górę. O! Epicki. dwieście kas. Kolejny rzadki. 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 Widzowie. Przyspieszę to. Będę cały czas klikał.
Będzie szybciej, widzowie. Będzie trochę lagowało, ale będzie szybciej. Jej, widzowie, tam były jakieś błyskotki, ale nie zobaczyłem ile. Lecimy, widzowie. To aż sto star dropów. To będziemy to otwierać w nieskończoność. Epicki. Bardzo rzadki. Ja otwieram, widzowie, to szybko. Szybciutko. Dobrze, widzowie. Ja... Ja teraz nie wiem, czy w sumie jak będzie jakiś fajny star drop, to dam wam znać. Na razie mamy tylko jeden legendarny, chyba dwa albo trzy mityczne, więc na razie jest kiepsko. Ale sto star dropów będzie się otwierało nieskończoność. Ale z tego co wiem, chyba miało być sto mitycznych star dropów. Ale już dobra. No dajcie jakąś legendę. Widzę, że wam się... Yy, możecie sobie też przyspieszyć ten film, jak chcecie. Ostatnio wam się odcinek z Mega Świni podobał, więc będę robił jeszcze jakieś fajne openingi. Tylko że to jest chyba najdłuższy opening. Epicki. O. Mityczny. A. Nowy zadymiarz. Tak, mamy nowego zadymiarza. To jest bardzo rzadki ten zadymiarz. No rzadki, ale bardzo, wiecie, o co chodzi. Epicki. O, strój do Karla. Fajnie.
Dobra, znowu jakieś punkty mocy. Kasa. Przyspieszcie sobie chyba ten film, tak będzie lepiej. Jak chcecie. Ten opening będzie trwał bardzo długo. Bardzo długo. Więc lepiej sobie przyspieszcie. Znaczy nie, no, nie wiem, czy tak długo. Ale jak będzie coś fajnego, losuję tą skórkę, to... To wiecie, zatrzymajcie film. Epicki? No nie. Najbardziej tylko jak jest epicki, to mam jakąś nadzieję. No kurde! Kiedy będą legendarne? Ja chyba mam najmniejsze szczęście. Najmniejsze szczęście. <gasps> Wow. Strój do... Do... Nie wiem już do kogo w sumie. Epicki, epicki, epicki. Znowu epiki. Błagam, kiedy będzie jakaś legenda. Dobra, widzowie. To ja może, może zatrzymam wam ten film, jak będzie jakaś legenda, albo, albo nie zatrzymam. Dobra, widzowie, lecimy z całym openingiem, zobaczymy, ile to zajmie. Lecimy. Epicki. Mityczny. Epicki. Teraz już lepsze. Bardzo rzadki. Rzadki. Wreszcie wszyściutkie udało nam się zebrać. Wszystkie. Tak mnie tepnęło do sklepu. Dobra. Ale widzowie, je, mi się wydawało jedną rzecz. Że dostaniemy sto mitycznych stardropów, a jest to stardropów.
To myślałem. Ale podsumujmy sobie dzisiejszy opening. Zdobyliśmy dwie, do Max zdobyliśmy dwa przebrania. Taką Max. To mi się bardzo nawet podoba. I taką Max. Zdobyli jeszcze do man jak, jakąś przebranie, zawsze nie wiem, jak ono się nazywa, możecie napisać w komentarzach. Takie przebranie, no i zdobyłem z mikrofonem. Yy, do Parla, znowu nie wiem, jak się nazywa, zdobyłem takiego robotka. No fajnie. No nie, ale Edgara nie mogę rozwinąć. Na jedenaście. Zdobyłem jeszcze nowego skinka. Gusa. Którym Gus, mm, który może będę grał, czy nie. Do Karla zdobyłem nowe przebranie. Do kogo jeszcze zdobyłem, widzowie? Chyba już do wszystkich. Do Sama jeszcze. O. To może te przebrania wypróbujemy w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę i na razie.